Zdupping! Proszę państwa, chcę powiedzieć coś ważnego.
Machu, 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 machu.
Co się dzieje z polskim kinem? Taka Akademia pana Kleksa.
Machu. Machu.
Oszustwo. Bo prawie tam nie ma pana Kleksa.
Machu, machu.
W ogóle wszystkie filmy teraz to jakiś syf.
Machu, machu, machu.
Pamiętam jeszcze czasy, jak były Chłopaki nie płaczą i wtedy moim takim ulubionym, najlepszym filmem była Symetria.
Mach, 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 mach. Mach, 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 mach.
No, no na przykład ta scena z Andrzejem Chyrą, który mówi Borysowi Szycowi, że mu kark skręci za tę jego opowieść, no to po prostu mistrzostwo świata.
Mm, mach.
Dlatego postanowiliśmy razem z Donaldem Tuskiem, że po prostu zrobimy Symetrię dwa.
Mach, mach, mach. Mach, mach.
Ale panie prezydencie, Symetria dwa już była! I chuj mnie to boli! No co mam wam powiedzieć, to wszystko jest prawda, jesteśmy dogadani.
Machu, mach.
Nie widziałem Symetrii dwa, ale widziałem ten program z Redem i tam był ten Niewolski i coś mu się odkleiło, twierdzi, że Ziemia jest płaska, więc y, może my zrobimy tę asymetrię. Problem jest tylko taki, że musimy znaleźć kogoś, kto to zagra, bo przecież sami do tego więzienia nie pójdziemy, przynajmniej jeszcze nie teraz. Dlatego też z panem prezydentem postanowiliśmy spolaryzować trochę społeczeństwo Kamińskim i Wąsikiem. Panie Mariuszu, pan pokaże, ile pan będzie siedział.
Klap, klas, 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 klas, klap, klas, klap, klas, siot, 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 siot.
Dobrze, dziękuję, rozumiem. A teraz pokaże pan, jak duży jest... Ding. No, panie Mariuszu, jak duży jest dług Polski? Proszę tutaj do mnie do gabinetu. Nie wolno tak robić, nie wolno.
Nie wolno?
A teraz idź pan sobie kręć ten film.
A, a to przepraszam. Tup, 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 Siemka.
Dobra. Tup, tup, tup. Siemanko wszyscy git ludzie. Chcieliśmy ogłosić, co następuje. Uwaga, podklepuję bajerę. Otóż postanowiliśmy dołączyć razem z Maciejem do celi dla grypsujących.
Hej.
Symetrię widziałem z dziesięć razy i raz sobie zrobiłem soloneza.
Ja za to wiem, że nie dryni się przy otwartym, a mandżur mam spakowany od dawna. U prezydenta w pokoju właśnie teraz jest. A, no i chciałbym zająć chyba górne kojo.
Dobra, gości do Symetrii już mamy. Potrzebujemy teraz kogoś, kto nam zagra w sequelu Smoleńska. Może pan?
Ja? Świetny wybór. Dobra, idę.
Pan, pan powie, jak pan to widzi, dobra?
No to pan słucha, przede wszystkim, żeby ten sequel się udał, no to ja muszę się udać do Rosji po wrak Tupolewa, po to, żeby ten Tupolew...
Słucham. Tu. Nie, nie. Nie, ale to raczej jest nie... No... Proszę państwa, jednak sequelu Smoleńska nie będzie, bo pan Antoni nas źle zrozumiał i myślał, że będzie grał w tym filmie Tupolewa. Za to ja, korzystając z okazji, że pełnię funkcję marszałka i dalej będę ją... i dalej będę ją pełnił, to chciałbym... Chciałbym zagrać w filmie Znachor i z tego powodu właśnie hoduję sobie brodę. Ja wiem, że to jest Netflix i że to było na Netflixie, ale moja wersja będzie lepsza.
To skandal. Własna partia mnie tak zdradziła. To ja miałem grać Znachora. To ja mam brodę. Udowodniłem, że potrafię być strażakiem, kiedy trzeba. Mogę też być znachorem i leczyć połamane krzyże. Nawet bez tego głupiego immunitetu, niepotrzebny mi on. Za to zdradzę wam, że w remake'u Jak to się robi z dziewczynami zagra Jarosław Kaczyński. Panie prezesie, to prawda?
Mnie proszę w tę politykę nie mieszać. Mam teraz randkę z lożką z Tindera, rozumiecie?
Prawdziwy facet płaci na randce.
Coś ci się chyba pojebało, kochanie.
Pan prezes Kaczyński był wczoraj na randce, więc poprosiłbym naoczne świadkinie tego wydarzenia, żeby powiedziały, do której bazy prezes wczoraj dotarł.
To chyba do nas.
Wstań.
Pokażę do drugiej.
Wstań. Siup, siup.
Dobry, dobry zjebany.
Do drugiej naprawdę niesamowite.
Ogłaszam, że prezes dotarł wczoraj do drugiej bazy, dlatego całą salę proszę o oklaski i gratulacje dla Jarosława Kaczyńskiego.
Trzecia baza, trzecia baza, trzecia baza, trzecia baza, trzecia baza. Dzień dobry, a pan tutaj co robi?
Ej, ja przyszedłem e, odebrać pięćset plus, bo mi się należy. E, znaczy, rozumiem, że ma pan dziecko i rząd po prostu panu nie dał tych pięciuset złotych.
E,
Znaczy, ja jestem osobą bezdzietną, ale do tej pory e, płacili mi za każdy freestyle.
A.
E, dlatego właśnie teraz na free e, Kamiński i Wąsik spotkają się w Symetrii. <laughs> Ale gówno.